Tata! Ogłaszam otwarcie naszego kanału. Tu siostry Dominikanki, misjonarki Jezusa i Maryi, które pracują na Łotwie.
W Liepāji. Siostra Judyta,
I Diana. Judyta, jak długo ty jesteś na Łotwie?
no już dziesięć lat z małym okładem.
Ja trochę starsza, siedemnaście lat. Słuchajcie, dlaczego tutaj jesteśmy i dlaczego wymyśliłyśmy sobie, żeby otworzyć, stworzyć kanał na YouTube'a? Wszyscy wiemy, jak jest. Teraz jest pandemia, nie można nigdzie jeździć z rekolekcjami, nie można gromadzić się. Jak to w naszym zwyczaju było jeździć do różnych miast i, i głosić, i głosić rekolekcje, tak teraz jest to niemożliwe. I kiedyś niedawno ksiądz, nasz ksiądz biskup Wiktor zapytał się, czy nie chciałbyśmy poprowadzić rekolekcję online. Zgodziłyśmy się z wielką chęcią, tylko powstał problem, jak mamy to robić, jak technicznie to rozwiązać, żeby do Was dotrzeć. Więc pomyślałyśmy, że założymy.
No, kanał na YouTube'a, bo to się inaczej chyba nie da transmitować i można jeszcze równolegle na Facebooku, ale nie wszyscy mają dostęp do Facebooka, inni z kolei nie zawsze na YouTubie potrafią się odnaleźć, więc żeby była możliwość dotar- do dotarcia do jak największej liczby osób, stwierdziłyśmy, że tworzymy kanał na YouTubie z możliwością równoległego transmitowania na Facebooku.
No i tak, dlatego właśnie tutaj jesteśmy. Co zamierzamy tutaj robić dla Was? Przede wszystkim dzielić się tym, co w duchu naszego Ojca Założyciela, świętego Dominika, do czego jesteśmy powołane. Do głoszenia, do głoszenia prawdy. Jak?
Wszędzie, wszystkim i na wszelkie sposoby.
Jest to pierwszy, pierwszy raz przedstawiamy się, nagrywamy na YouTubie, dlatego proszę o cierpliwość dla nas i, i wyrozumiałość. Robimy to po raz pierwszy. Myślę, że i mamy nadzieję, że nie po raz ostatni i że razem ten czas tutaj spędzony będzie dla nas czasem radości, pokoju i że to będzie czas owocny i dla Was, i, i dla nas. A muszę Wam powiedzieć, że przed Wami stoi cała wspólnota klasztorna Świętej Trójcy. Jest nas we dwie, więc cała wspólnota przed Wami stoi. Cała wspólnota chce być dla Was i cała wspólnota chce się dzielić tym, co y, same, dość czego same doświadczamy w swoim życiu, co przemedytujemy na, na, na medytacjach, w kontaktach z innymi ludźmi. Będziemy się tutaj spotykać, mam nadzieję, że dosyć często, na ile obowiązki nasze tutaj nam pozwolą. Będzie to kanał dwujęzyczny. Będą filmiki, te same materiały będą w języku polskim i w języku łotewskim. Doświadczeni youtuberzy zawsze mówią na końcu filmi, swoich filmów, jak Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, zasubskrybujcie ten kanał i zobaczycie dzwoneczek, jak przyjdzie coś nowego. A my, co mówimy, jak chcecie nam dodać odwagi i otuchy, dajcie łapkę w górę. Jak chcecie wiedzieć, czym chcemy się dzielić z Wami, jak będzie coś nowego, to zasubskrybujcie nasz kanał, a wtedy zobaczycie dzwoneczek, że coś, ktoś z Łotwy, z Liepāji do Was puka i chce coś Wam powiedzieć, z czym się podzielić. To chyba byłoby na tyle. Aha! Jeszcze prosimy, piszcie coś w komentarzach, jak Wam się podoba, może chcecie się z nami też podzielić. Obiecujemy, że będziemy odpowiadać na Wasze komentarze. Jeśli będą jakieś pytania, oczywiście też będziemy odpowiadać na te pytania. Może będziecie chcieli jakoś konkretnie jakiś temat, na jakiś temat usłyszeć yy, nasze roz-, rozważania, yy, nasze przemyślenia. Piszcie wszystko w komentarzach. Bardzo chętnie będziemy je czytać i na nie odpowiadać. I to chyba byłoby wszystko. Do najszybszego zobaczenia i usłyszenia. Trzymajcie się. Szczęść Boże, z Bogiem, pa!